Kilometry. Finisz w Świątnikach wygrywa znakomity sprinter i zostaje zwycięzcą etapu Krzysztof Jeżowski, C C C Polsate Polkowice. Drugie miejsce, także wielka znakomitość kolarskiego peletonu, Mateusz Mróz, kolarz ekipy Mróz Action. Trzecie miejsce, aktualny mistrz Polski, kolarz ekipy Lampre i reprezentacji Polski, Marcin Sapał, ubiegłoroczny zwycięzca wyścigu. Serdecznie proszę wójt, zastępcę burmistrza Świątniki Górne Witolda Słomkę o uhonorowanie najlepszych kolarzy na mecie etapu, pięknego etapu z metą Świątnika Górnych. Serdeczne gratulacje. Mateusz Mróz jest jednocześnie wiceliderem wyścigu. Ma szczęście ostatnio do drugich lokat. Fotoreporterzy pracują. Ujęcia najpiękniejsze. Cykliści kręcą kołami. Czapki z głów przed bohaterami dzisiejszego etapu. Gratulujemy i nasze kochane hostessy, kochane przez kolarzy i nie tylko. I jeszcze raz puchary w górę i brawo, piękna sceneria zakończenia drugiego etapu. Kalwaria Zebrzydowska Świątniki Górne. Gratulujemy. Mili Państwo, po dwóch etapach czterdziestego siódmego Małopolskiego Wyścigu Górskiego w żółtej koszulce lidera wciąż będzie jechał reprezentant ekipy D H L Autor Artur Detko. Zapraszamy Artura. Artur Detko. Prosimy bardzo, żółta koszulka. Panie burmistrzu, Witold Słomka, żółta koszulka lidera na znakomitego młodego kolarza Artur Detko, D H L Autor, wciąż lideruje wyścigowi. Małopolski wyścig górski ma lidera w osobie Artura Detko. I serdeczność, i buziaczki, i koła bicykli się kręcą, i sceneria piękna. Artur Detko.
Żółty kolarz, lider. Proszę Państwa, dziś trzy górskie premie, a wygrał znakomity kolarz Tomasz Kieldyś z ekipy P T C Polsat Polkowice i jest nowym liderem klasyfikacji najlepszych górali. Sieć sklepów C C C. Poproszę dyrektora sportowego wyścigu Tomasza Wójcika o założenie zielonej koszulki najlepszego górala. Koszulki C C C. A Państwo oklaskują, podziwiają, gratulują. To znakomity kolarz. To Tomasz Kieldyś z ekipy C C C Polsat Polkowice.
Jak zaczarowany, nie?
I Tomasz Wójcik, i znów kwiaty. Ach, jak oni to kochają. I jeszcze raz. I jeszcze raz. I gratulujemy. I to zdjęcie, i fotoreporterzy, dziesiątki odbitek, i bicykle, i wszystko co najpiękniejsze. Najlepszym kolarzem w klasyfikacji do lat dwudziestu trzech jest reprezentant ekipy Przybram Team Easy Sieber. Poprosimy dyrektora wyścigu, znakomitego, wybitnego międzynarodowego sędziego i prezesa Małopolskiego Związku Kolarskiego Marka Kosickiego. I brawa dla dyrektora, znakomitego, świetnego, wybitnego działacza sportowego. Wielka postać w polskim kolarstwie, Marek Kosicki. Biała koszulka, młodziak ekipy Przybram Team. Czech Easy Sip. Gratulujemy. Easy zeskakuje z podium, ale jeszcze jedna koszulka w posiadaniu czeskiego zawodnika. To koszulka niebieska. Prosimy bardzo, najlepszy zawodnik zagraniczny, Czech Easy Sip i burmistrz Witold Słomka. I Państwo klaskujcie. Świetny kolarz. No i ta niepowtarzalna sceneria, te kręcące się koła bicykli. Wszystko to piękne. Tu dziś w Świątnikach Górnych. I brudki, teksty i słonik na szczęście.
I buziaczki. I dziękujemy serdecznie. Brawo, brawo i jeszcze raz brawo. Oddaję mikrofon w godne ręce gospodarza. Proszę bardzo, Witold Słomka, zastępca burmistrza.
Witam Państwa bardzo serdecznie. Przede wszystkim chciałbym pogratulować zwycięzcom dzisiejszego etapu. To wielki sukces w tych trudnych warunkach pokonać tak długą trasę. Chciałbym pogratulować wszystkim kolarzom.